I te doświadczenia, trudy, zmagania, one są jak trampolina. Ja kiedyś słyszałam takie powiedzenie mojego znajomego księdza, wiele lat temu to było, kiedy sama byłam w trudnym okresie i on mówi, wiesz, przekonuję się, że im trudniej, tym lepiej. Ja mówię, w ogóle nie chcę tego słuchać. No to bardzo jest niepopularne, prawda? Ale nie w znaczeniu, że mamy być takimi męczennikami życia, tylko właśnie kiedy przechodzimy przez trudy, przez zmagania, poznajemy siebie, poznajemy życie, poznajemy też Boga i nabieramy większego zaufania i do siebie, i do Pana Boga. Uczymy się po prostu życia w trudach. I trudy, one no po prostu sprawiają, że jesteśmy coraz mocniejsi. Święty Paweł mówi, będę się chlubił z ucisków, bo ucisk wyrabia wypróbowaną cnotę, wytrwałość. No właśnie, wtedy już jakieś tam drobne sytuacje nie wytrącają nas. Po prostu wiemy, jak sobie poradzić.